Przy drodze krajowej łączącej Śląsk z nadmorskim Kołobrzegiem, kilka kilometrów od Ostrowa Wielkopolskiego, znajduje się miejscowość Szczury. Turysta zainteresowany historią tej starej rycerskiej osady może się tu dostać komunikacją miejską. Pierwsze wzmianki o wsi pochodzą z początku piętnastego wieku. Była ona siedzibą rodziny Szczurskich, herbu Korab. W miejscowości znajduje się drewniany kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Z dokumentów wiemy, że pierwotna świątynia powstała około roku tysiąc czterysta czterdziestego siódmego. Obecną budowlę wzniesiono i poświęcono jako kościół parafialny w tysiąc siedemset sześćdziesiątym drugim roku. Jej fundatorem był ksiądz Kazimierz Kędzierski. Świątynia zarówno w dziewiętnastym, jak i w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku była wielokrotnie restaurowana. Jest budowlą orientowaną, wzniesioną na płaskim terenie otoczonym drewnianym płotem. Kościół ma konstrukcję zrębową. Jest oszalowany, wybudowany na podmurówce kamienno-ceglanej. Nawa główna powstała na planie kwadratu, natomiast prezbiterium jest węższe i zakończone trójbocznie. Do nawy od strony północnej przylega zakrystia, zaś od południowej i zachodniej kruchty. Wyraźną dominantą budowli są wysokie dwuspadowe dachy, wyższy nad nawą i niższy nad prezbiterium. Nad całością dachu pokrytego gontem góruje sześcioboczna sygnaturka zwieńczona cebulastym hełmem. Warto zwrócić uwagę, że wszystkie obramowania okienne i drzwiowe w kościele zachowały oryginalny wygląd. Wnętrze świątyni zdobi barokowe i rokokowe wyposażenie. W ołtarzu głównym znajduje się łaskami słynący obraz Matki Boskiej Pocieszenia. Pod koniec dziewiętnastego wieku został on zastąpiony innym wizerunkiem Najświętszej Marii Panny, który był darem Radziwiłłów z pobliskiego Antonina. Pierwotny obraz prawie sto lat później został odnaleziony na strychu i po renowacji wrócił na swoje miejsce w ołtarzu. Warto także zwrócić uwagę na boczne ołtarze kościoła z interesującymi ludowymi, barokowymi wizerunkami świętego Floriana, świętego Jana Chrzciciela i Najświętszego Serca Pana Jezusa oraz rokokową rzeźbą świętego Michała Archanioła. W świątyni można również podziwiać barokową chrzcielnicę i przyścienną kloszową ambonę.
A na belce tęczowej zobaczymy grupę rzeźb przedstawiających scenę ukrzyżowania Chrystusa. Budowla ma także drewniany chór muzyczny wsparty na dwóch słupach. Zainstalowane tam organy powstałe w pracowni Johanna Spiegla pochodzą z tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Ciekawostką jest fakt, że instrument budowano etapami, a jego prospekt w stylu klasycystycznym zainstalowano w kościele około tysiąc osiemset trzydziestego roku. Dzięki zachowanym tabliczkom wiemy, że w momencie zakończenia prac na chórze muzycznym proboszczem parafii był ksiądz Ludwik Moczyński, a miejscowym nauczycielem Stanisław Kulesza. Podczas ostatniej renowacji kościoła w dwa tysiące dziesiątym roku wykonano obraz błogosławionej siostry Sancji, który zasłania cudowny wizerunek w największym ołtarzu, a w nawie głównej wyeksponowano odnalezioną podczas prac konserwatorskich podobiznę świętego Kazimierza Królewicza. Na przykościelnym placu znajdują się groby trzech proboszczów parafii, a obok świątyni przy drodze stała do niedawna pochodząca z końca osiemnastego wieku dzwonnica. Niestety została ona zniszczona przez samochód ciężarowy. Staraniem parafian w dwa tysiące ósmym roku wybudowano jej wierną kopię, tym razem z dala od drogi. Na drewnianej konstrukcji ponownie zawisły stare dzwony. Pierwszy pochodzi z tysiąc pięćset pięćdziesiątego piątego roku, a drugi z tysiąc siedemset pięćdziesiątego drugiego, czyli sprzed lokacji obecnego kościoła. Ich brzmienie i tony uzupełniono nowym dzwonem, któremu nadano imię Jana Pawła drugiego. Obok świątyni w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku dla wzmocnienia kultu Najświętszej Marii Panny wzniesiono kopię groty z Lourdes. Wszystkich miłośników ziemi ostrowskiej i nie tylko zapraszamy do obejrzenia kościoła pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w miejscowości Szczury, gdyż jest to wspaniały zabytek drewnianej architektury sakralnej.